Później trzeba było tutaj
A no później
To niech zagrodzi sobie pastwisko.
poczasnąć.
Tutaj wzdłuż do lasu, a nie drogę do lasu, nam do lasu.
Oczywiście, a nie drogę powiatową. Drogę powiatową.
każdy, kto chce skorzystać z tej drogi,
Tak.
To tak
Ja nie będę
może...
nie może być.
chodzić i się prosić właśnie o klucz
To
To nie trzeba
jakieś.
się nie trzeba prosić, tylko każdy, bo ja znam tę sprawę też dobrze.
prosić, tylko tego.
Zolowcy poniszczyli, brat miał komisję, czekaj Ewka, chwilę, nie skończę.
Dobrze, ale...
Brat miał komisję i zolowcy w ogóle nie... Najpierw obiecali, że teren po sobie posprzątają, później no, po skończeniu zrywki zostawili tak. Brat miał komisję, musiał sprzęt ściągnąć swój i porównać wszystko. I na tej podstawie powstają rogatki.
Ale mógł działkę sobie ogrodzić, a nie drogę.
A dlaczego przez Zolowców mieszkańcy?
Ale nikt tam, ktoś z Brliny, z mieszkańców, nikt nie będzie miał żadnych problemów, żeby uzyskać sobie klucz i pójść do brata, wziąć klucz i rogatki otworzyć i przewieźć sobie czy drzewem, czy czym przyjechać. Nie ma takiego problemu.
Ale ja nie chcę jechać przez pastwisko, tylko chcę jechać do lasu po prostu.
Drogą powiatową.
I co? Drogą powiatową.
Do lasu.
Może tam mógł koło postawić, to będzie przystawione.
My teraz chodzimy po 2 kilometry do lasu na nogach, a jeździmy samochodami, naszym szlakiem, nie?
Tak jest.
A tak samo z tym zrywką drzewa, panie sołtysie z Brlin. No dlaczego się pozwolili, że państwowe drzewo jest zwiezione na składzie wiejskim, poskładane i drzewo od kostki, a wy teraz nie macie składu?
Dlatego wnioskuję o bardziej precyzyjne zawieranie umów na przyszłość.
No to sołtys od tego jest i radny jest w Brlinie, tak, żeby po prostu umożliwić mieć ogólnie macie zrówkę.
Przepraszam bardzo, jestem pierwszą kadencję dopiero sołtysem i nie ja zawierałem tę umowę. Dziękuję za wyjaśnienie.
A tam jest wszystko drzewo z lasów państwowych zwiezione na składzie wiejskim.
Umowę zawiera gmina, przepraszam. Ale umowę zawiera gmina, a nie sołtys i radna.
Dlatego mówię, tak jak z pastwiskami, tak ze składami. Jest wielki bałagan. Dziękuję za wyjaśnienie.
Później macie problem z drzewem, to nie tak.
I bardzo byśmy prosili, żeby tą rogatkę rozwiązać problem.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o teren, to nie jest to droga gminna, tylko droga powiatowa. Ja zgłaszałem problem, bo byliśmy na tym spotkaniu z Greenwellu i prawdopodobnie, no nie, jeszcze nie widziałem tego pisma, ale dyrektor dróg powiatowych wystąpił do właściciela.
Tym bardziej. Tym bardziej. No to za drogę robię. No oczywiście. Ja może zniszczę między.
O odblokowanie.
Odblokowanie.
Mhm.
Jeszcze jedno, pamiętam niejedno zebranie wiejskie, była taka rzecz była podejmowana na zebraniach, jak przed wydzierżawieniem wytyczenie na przykład szlaków zrywkowych, czy tam dróg przejezdnych dla obojętnie kogo.
Jak na drogę powiatową tam podniosę?
No niestety zostało to zrealizowane, dlatego dzisiaj mamy takie nieporozumienia, jakie mamy. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Kuras.
Panie wójcie, wrócę do tej koparki. Mieszkańcy na ostatnim zebraniu przy drodze powiatowej obserwowali, jak wykonują pracownicy pracę. 2 godziny pracy, 4 odpoczynku.
Tak.
Nie zostało wykonane Jadąc w stronę Dubiecka, po lewej stronie zgłaszają, rowy nie zostały przekopane w całości. To na ostatnim zebraniu też zgłaszali. Wybiórczo zostało zrobione w pewnych miejscach. No, po prawej stronie prawie wszystko zostało zrobione. Druga sprawa, chodzi mi również o rów. I tak cały czas proszę i 4 już lata, czy 5, przypominam sobie, żeby wykopać tą drogę na cmentarz, wykopać ten rów na cmentarz. Jest ta droga, znowu zostanie zamulona i tak przeciąganie tego terminu znowu będzie o rok. I za rok znowu, panie wójcie. No nie wiem, czy wziąć kogoś, wynająć i zapłacić mu, nie wiem ile tam teraz za koparkę, żeby przyjechał, wziął, przerzucił tą ziemię na drugą stronę. Nawet żeby to się po prostu obiło i kiedyś w przyszłości mijanki zrobić tam. No bo tam będą potrzebne, ta droga jest wąska. Nieduży ten rów, ale żeby jednak ta woda z tego pola spływała. Ja rozumiem, że tam pan Lenart teraz ma buraki, może to po wykopkach tych buraków, ale no za chwilę będzie miał pszenicę, czy tam coś innego i znowu zasieje, no i nie będziemy mieli możliwości.
Dobrze, ja odpowiem. Jeżeli chodzi o koparkę, to jest koparka powiatu, proszę zrozumieć, ona ma stricte wykonywać zadania na drogach powiatowych. I na takie zadania została wysłana w pierwszej kolejności na Korytniki. Raz, że spóźnił się 2 dni, bo nie było 2 dni go, bo mieli jakieś prace przy mostach, ale nadzoruje nie Majchrowicz, a nie ja te zadania, tylko nadzoruje pan Bieńko z Ruszelczy, z rejonu. Ja zgłaszałem to, że osoba, która pracuje na tej koparce, zjeżdża wcześniej, nie pracuje sumiennie i to osoba, raz, że pan Bieńko dzwonił, drugi raz dzwonił operator koparki, jakim prawem ja mu zwracam uwagę? A robi to pan Mikita z Ryczkola, pracował na tej koparce. Pracował pan Mikita z Ryczkola.
Przez pierwsze 2 dni kto inny był.
No i ale generalnie ja mówię, ktoś, tak, dwóch operatorów jest, ale ktoś się odzywał tutaj w tej sprawie.
Dwóch jest operatorów.
Natomiast wysłałem pana Mikitę również w kierunku cmentarza. Skoro nie wykonałeś 3 dni zaległości tam na tego, to jedź przynajmniej przekop. No ale pojechał tą dużą koparką, mówi nie, bo są buraki w tym czasie, nie można przekopać tam. Jakby była mniejsza koparka, to może by tam jakoś grzebno. Natomiast tą dużą koparką tam nie chciał niszczyć, bo słupki, graniczniki Lenara są zaraz przy tego i nie chciał wjeżdżać, żeby nie mieć kłopotów. Mamy 3 dni jeszcze tą koparkę, bo nie pracowała 3 tygodnie. No 3 dni jeszcze.
2 dni, jak pracowała chyba na terenie gminy, to było bardzo dobrze.
No,
No i mieszkańcy widzieli tą koparkę, nie wiem, to jest
no nie pracowała więcej, bo pracowała na Zalesie, to może sołtys potwierdzi. Pracowała na Mielnowie, na Hołowicach, teraz nie wiem, czy na Krzyczkowej też równała, ale również na Tarnawcach pobocza robiła. To wiem, ale od nadzoru nad tą koparką jeszcze raz, to są drogi powiatowe. No. Można zwrócić się.
pan dyrektor Hołyszko, tak?
Pan dyrektor Hołyszko jest również radny, może również na posiedzeniu Rady Powiatu powiedzieć. Ja to zresztą zwrócałem uwagę, to nie będę gołosłowny, można sprawdzić. O tych sprawach mówiłem, że nikt nie pilnuje koparki.
Można przejechać się stąd kiedyś. Przejechać i zobaczyć sobie, jak wykopane.
Dziękuję panu radnemu. Pan radny Kruk.
Dziękuję. Panie wójcie, panie sekretarzu, panie i panowie radni, panowie sołtysi. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że miejscowość Krasiczyn powiększyła się o 1 kilometr. A mianowicie znak informujący o początku miejscowości został przesunięty. Po wielu latach, jak mieszkańcy wnioskowali o to, ja napisałem pismo, pojechałem, w ciągu 5 dni dostałem odpowiedź i 7 dni minęło od złożenia, znak został przestawiony. Natomiast druga sprawa, została podjęta uchwała odnośnie podjęcia starań budowy chodnika w miejscowości Krasiczyn. I po rozmowie w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych oddział Lesko dowiedziałem się, że oni nie są władni pod tym względem, a mianowicie mam złożyć pismo do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych w Rzeszowie. I tak, po wstępnym telefonie dostałem pytanie, dlaczego Urząd Gminy się tym nie zajmie. I dobrze by było, bo tak, ja jadę 4 listopada zawieźć taką petycję mieszkańców i aby gmina wystąpiła też z takim pismem, bo w ogóle, żeby takie coś zostało zrobione, no musi, żeby to przeszło, zostało wpisane na plan, do planu, musi podjąć uchwałę, znaczy nie tyle uchwałę, ale wystąpić z pismem do nich, Urząd Gminy. Czy jest taka możliwość?
Ja odpowiem. No nie chcę być gołosłownym, ale w poprzedniej kadencji pani Jola Buczyńska intensywnie o to walczyła. Dostaliśmy odpowiedź odnośnie poszerzenia budowy chodnika. To takie warunki Generalna Dyrekcja postawiła, że
Estakadę tak.
Tak, tak, panie wójcie, ale ja rozmawiałem.
estakadę, budowę tego. No.
Jedyny koszt, jaki byłby gmina poniosła, prawdopodobnie byłby to koszt projektu.
Koszt projektu, no ale koszt projektu...
Ale to jest prawdopodobne, bo jeśli wystarczy tylko na razie o taką.
Mamy koszt projektu po swojej stronie. Mieliśmy w Olszanach, mamy na Śliwnicy. Zadanie, które jest w wysokości gdzieś w granicach 1,5 miliona, może teraz więcej, w ogóle nie jest ruszone. No. Ja nie chcę produkować następnych półkowników, żeby mi ktoś rozliczył, aha, czy jest wpis geodety, czy tego w dzienniku budowy, czy ta dokumentacja będzie dalej ważna.
Czyli pod tym względem nic nie zostało.
Znaczy, no,
Ja pokażę odpowiedzi, jakie generalnie...
Ja to pismo też dostałem zwrotne z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych.
No, tak.
Mówię, a i taką odpowiedź dostałem, żeby zostało wpisane. Dobrze było, aby gmina zwróciła się z prośbą o wpisanie. Tylko tyle, o tyle proszę.
Nie, nie, to myśmy się zwracali, ja jeszcze raz ponowię ten wniosek do Generalnej Dyrekcji. Ja osobiście byłem kilka razy odnośnie Śliwnicy, zresztą na poprzedniej kadencji Rady również w sprawie Krasiczyna. To, co wymyślili, tę estakadę, to nie wiem, czy dokumentacja, ja bym się zmieścił w 100 tysiącach złotych za dokumentację, za estakadę, za przepusty w kierunku Górnej Dybawy.
Ale ponownie z wnioskiem można.
Wnioskiem złożę, ale proszę Państwa, dać środki na dokumentację, która nie będzie realizowana, bo tu już leży ile lat.
a poza tym nie chcemy tyle frontów walki z Generalną Dyrekcją otwierać, no bo walczyliśmy o chodnik jeszcze, zresztą tutaj mecenas Matusiewicz, pan poseł, że chodziło nam o chodnik Śliwnicy i będziemy kolejne pieniądze wydawali na ten, batalie roztaczali w Krasiczynie.
No tak, panie sekretarzu, ale skoro kolega tutaj dostał odpowiedź, może na razie nie na batalię, ale na samo pismo.
Nie chodzi o batalię, chodzi, panie sekretarzu, o pismo, aby gmina się zwróciła
Poradzimy.
Wniosek.
z prośbą o wpisanie.
Wniosek.
Tak.
Pismo można dać.
I zobaczymy, co nam odpowiedzą.
Tak, co odpiszą tym razem?
Bo ja dostałem odpowiedź, znaczy zapytanie, dlaczego Urząd Gminy nie wystąpił z wnioskiem choćby o przesunięcie tego znaku.
Nie.
A ja.
Ja wrócę do tematu jeszcze, bo pisma są gdzieś, które były adresowane do Generalnej Dyrekcji Dróg Publicznych i Autostrad odnośnie znaku, odnośnie chodnika.
Ale pismo też
Niech nie udają, że po prostu nie ma tematu.
No i przez półtorej...
A wtedy udowodnimy, kto ma tutaj rację.
Znaczy, tylko proszę o takie pismo, bo mówię czwartego.
Wniosek. Ponowić wniosek i już.
Dziękuję panu radnemu. Pan sołtys Baran, proszę.
Panie wójcie, jeśli chodzi o tą koparkę, chciałem serdecznie podziękować. Ja jestem z niej zadowolony. Miałem 2 dni u siebie, w międzyczasie jeszcze był awaria, miał, bo tam urwał bolca, to zeszło mi chyba 3 czy 4 godziny naprawy, ale naprawdę jestem zadowolony z operatora, wykonał mi pracę taką, jak trzeba, jak chciałem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No.
Miał dobrego.
Pan sołtys Mościszko, proszę.
Pan Jacek słyszał?
Ja zapraszam, panie sekretarzu, pan zobaczy.
Pan słyszał? No.
Przepraszam, panie radny.
Przepraszam, przepraszam bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, Panie Wójcie, ja chciałbym króciutko, chociaż nie jest to moja działka, chciałem się odnieść do tej dzierżawy na terenie Bralinic. Jak Państwo wiecie, parę kadencji tam współpracowałem z mieszkańcami i chciałem tutaj parę słów na ten temat, ponieważ w ubiegłym roku jest tu obecny pan sołtys z Rokrzyc i mówił na temat wywozu drewna w Rokrzycach. Jaka była sytuacja? Ja się wrócę do Bralinic, proszę Państwa. W Bralinicach akurat tak się składa, że my jako mieszkańcy chcemy kupować drzewo. Możemy kupować w Olszanach, możemy kupować w Rokrzycach, możemy kupować w każdym jednym leśnictwie, gdzie jest możliwe. Dobrze, że się składa tutaj, że jest pan radny Barszcz i na pewno najbardziej będzie kompetentny, co należy do tego, który wykonuje usługi czy prowadzi działalność w lesie. Proszę Państwa, z tych dróg, żeby wywieźć drzewo z lasu prywatnie, to tylko może tam korzystać jeden, ten, który ma ciężki sprzęt i proszę Państwa, jest mu wolno dewastować do oporu i po prostu jego nikt nie może zmusić, żeby on po sobie naprawił po prostu to, co zdewastował. To nie jest jakaś tutaj sytuacja nowa. To się ciągnie od co najmniej 20 lat. Każdy, kto chce kupić drewno i wywieźć z lasu, musi się nisko ukłonić z wielką prośbą i być zależny od tego człowieka, który wykonuje te prace na terenie lasu, żeby on wywiózł i żeby tutaj po prostu każdy był zależny od niego. I tutaj w pełni popieram i ma rację stuprocentową pan wójt i uważam, że te barierki Że zostały po prostu wmontowane to prawidłowo, bo proszę Państwa, te pieniądze z dzierżawy, to jak Państwo wszyscy tu jesteśmy na sali, wiemy, że te pieniądze wpływają do budżetu gminy i to gmina po prostu zagospodaruje te pieniądze i te pieniądze wracają nawet i do Branienic w jakiejś części z tej dzierżawy. I uważam, że proszę Państwa, do zolowców należy zrobić po sobie porządek. Ten pan, o którego tutaj mówimy, powiedział, że jeździ, jeździł, jeździ i będzie jeździł i nikt go nie zmusi do naprawy po sobie szkód. Proszę Państwa, a uważam, mogę się najmniej tutaj znać na tej sytuacji, że jeśli przystępuje do przetargu i wygrywa przetarg na daną działalność, to należą do niego jakieś obowiązki i powinni po sobie naprawić szkodę. Ja tyle w tej sprawie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pani radna Ewa Olszańska, proszę.
Ja tylko w imieniu mieszkańców do pana wójta chciałam zapytać o dokumentację projektową w sprawie oczyszczalni. Bo mieszkańcy się dopytują, jak to wygląda. Bo z tego co wiedzą, że do końca września była umowa podpisana z panem projektantem. Po prostu mieszkańcy chcą wiedzieć.
O Cisowej, tak?
Cisowej. Tak, o Cisową chodzi.
Ocisową. No, było do końca września i pan Baran to już drugi rok robi, z tym idzie pismo przedsądowne, ma umowę za każde opóźnienie nie będzie miał płacone. I pismo przedsądowne do projektanta i no, prawdopodobnie się w sądzie znajdziemy.
No
Jutro to pismo wyjdzie, bo nie było nic u nas.
No właśnie, bo to tak już kończy się tyle czasu i oni czekają, bo też przeznaczyli fundusz swój na tą inwestycję, a nic się nie dzieje.
No tak, tak. No mamy no niestety takiego.
I po prostu dopytują, jak to wygląda.
To znaczy ma podpisaną umowę, dostał cały operat, ma układy geodezyjne.
Wszystkie papiery wziął ze sobą i...
Tak, papiery
A
Tak, ale wiesz co, chodzi o
wziąłem.
Ja wiem.
pieniądze też, nie?
Dziękuję.
ja jeszcze tutaj jestem przy głosie, to chciałem podziękować panu Karolowi Muśkiszce za to, że został nagrodzony, nie przyznaje się, nie chwali, ma ten dyplom wyróżnienia jako najlepszy sołtys przesłane z Nowin. Panie Karolu, gratuluję.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, może jeszcze dwa słowa na ten temat.
No.
Proszę Państwa, ja to otrzymałem niedawno i chciałem tutaj przede wszystkim panu wójtowi i wszystkim pracownikom Urzędu Gminy podziękować za dobrą współpracę. Jakie kryteria należało spełnić, trudno mi powiedzieć, bo dostałem to pocztą. Proszę Państwa, można to obejrzeć. Proszę Państwa, jestem niezmiernie zadowolony, ale tutaj przy tej takiej dobrej, bardzo dobrej współpracy z Urzędem Gminy, jakie kryteria, nie chcę się powtarzać, trzeba było spełnić, na pewno sprawy I przypuszczam, proszę Państwa, że nie jeden samochód przyjechał przez naszą miejscowość Krasice do ośrodków. Kto to zauważył, kto nas ocenił, trudno mi powiedzieć, ale sołtys tutaj podpisał, także można to pooglądać. I to dotyczy sołectwa Krasice, całego sołectwa, a ponieważ sołectwo Krasice leży na terenie naszej gminy Krasiczyn, to jest nasza wspólna sprawa i dziękuję wszystkim za dobrą współpracę.
Dziękuję panu sołtysowi. W związku z... Czy są jeszcze jakieś pytania?
Jest.
Nie ma.
Jest.
Jest pani
Panie Przewodniczący Rady Seniorów.
Rady Seniorów.
A pani przewodnicząca Rady Seniorów w kącie nie widać. Proszę panią Muchę.
Dziękuję.
Wiem, kurczę.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo Radni, Szanowni Sołtysie, zaproszeni goście. Ja chciałabym bardzo w imieniu Rady Seniorów podziękować za pomoc w zorganizowaniu pierwszej prawdziwej imprezy senioralnej na terenie gminy Krasiczyn. I za to serdecznie dziękujemy władzom gminy, panu wójtowi, pracownikom gminy, panu przewodniczącemu rady. Dziękuję serdecznie sołtysom i państwu radnym za pomoc w przeprowadzeniu rozmów z seniorami, że chcieli wyjść z domu i chcieli uczestniczyć w takiej imprezie. Naprawdę nie wyobrażacie sobie, jak było to dla nich bardzo, bardzo ważne, że spotkali się w tym samym czasie na jednej sali z przewodniczącym rady, z panem wójtem, z radnymi, z panem sekretarzem. Naprawdę niektórzy nawet dzisiaj mi mówili, że seniorzy niektórzy mieli łzy w oczach, że ktoś im po prostu, że ktoś ich zaprosił po tylu latach, że nigdzie nie byli, bo naprawdę niektórzy już nie mogą wychodzić z domu, a tu naprawdę ktoś pomyślał o nich i ktoś ich bardzo poprosił. Dlatego jeszcze raz serdecznie dziękuję. Praca senioralna to jest naprawdę żmudna praca, bo to jest praca z osobami starszymi. I dlatego dziękuję Wam serdecznie, szczególnie sołtysom, bo to Wy byliście na tej pierwszej linii, którzy rozmawialiście z tymi osobami i daliście możliwość nam właśnie ich zaprosić. Dziękuję również pani Danusi Kochanowicz, która, gdzie ja nie mogłam się dodzwonić do sołtysów, to ona, poprosiłam ją bardzo i ona to robiła i docierała do Was i rozmawiała z Wami. Także dziękuję pani Magdzie, pani dyrektor biblioteki, że wzięła na siebie z kołem gospodyń wiejskich ten ciężar już samej tej organizacji i tego spotkania, przygotowania posiłków dla tych osób. Dlatego jestem naprawdę serdecznie wdzięczna wszystkim Państwu za tą pomoc i za zorganizowanie. I proszę o dalsze wspieranie naszej Rady Seniorów, abyśmy mogli na rzecz tych ludzi starszych coś robić na terenie gminy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani bardzo. Proszę sołtysa Prałkowic o zabranie głosu.
Szanowna Rado, Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowny Panie Wójcie, ja tu dostałem takie ogłoszenie w sprawie tych instalacji fotowoltaicznych ochrony środowiska. I ja się chciałem zwrócić z zapytaniem, czy gmina przystąpi do zarządu województwa o dofinansowanie. Czemu ja się pytam? No bo mam tu przed sobą taki artykuł, że gminy Tryńcza, tutaj Przeworsk dostały takie dofinansowanie. My mieszkamy tutaj, gdzie mieszkamy, w Prałkowce, ja tu mówię w imieniu mieszkańców Zalesia, mieszkańców Rokrzyc. Mieszkamy na terenie gospodarstw takich, które na przykład jest ochrona przyrody.
No tu widzisz gada.
Czy gmina wystąpi do zarządu województwa o dofinansowanie dla tych gospodarstw?
Dlaczego?
Ja to sobie wyczytałem, na przykład w samej gminie Przeworsk 800 gospodarstw dostanie dofinansowanie.
Agroturystyczny.
To jest suma 35 milionów złotych, proszę Państwa. I musimy występować tutaj, o ile to jest prawda, o dofinansowanie z tego ogłoszenia. Czy gmina wystąpi do zarządu województwa podkarpackiego o dofinansowanie dla gmin leżących na terenie
Ty wiesz, o co chodzi? Ja też nie wiem.
Ja odpowiem może, proszę Państwa.
ochrony środowiska?
Gmina Krasiczyn wspólnie z gminą Orły, z gminą Medyka wystąpiła o takie dofinansowanie. Między innymi mieszkańcy na własny koszt zrobili audyty, mają pełną dokumentację. Mogą aplikować w oparciu o te audyty do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i bez łaski otrzymują 5 tysięcy dofinansowania do fotowoltaiki. Ale naprawdę nie będziemy naciągać już następnych mieszkańców, żeby opracowywać programy, robić spotkania i później okazuje się, że w Urzędzie Marszałkowskim wypinają się. No kto dostał to dofinansowanie? Krosno, gdzieś tam okolice Jasła i Mielec
Jasło. Tak.
I Wiązownica.
i tutaj jakąś gminę rzucali.
Ja wiem, ja czytam, ja też potrafię czytać. Ja też potrafię czytać, wiem, kto dostał. I wiem, z jakiej racji dostał wójt Stryńczy, bo brał udział w dożynkach w ogóle spale i tego. Ja wiem, na jakiej zasadzie to się odbywa. Ja nie chcę kupczyć pieniędzmi i obiecywać coś, co nie jest realne. Ja sobie zdaję sprawę, jaka sytuacja jest w gospodarce, na wszystko brakuje, żebym jeszcze inwestycji tego typu jak fotowoltaikę rozprzestrzenił. Póki co Gmina Krasiczyn ma takie wspaniałe warunki, jeżeli chodzi o dostęp do opałów stałych. Tego drzewa nie brakuje jeszcze póki co w gminie Krasiczyn. A przeliczcie sobie, kiedy się energia elektryczna zwraca, po jakim okresie. I proszę nie opowiadać, nie słuchać bzdur. 4 kW zamontowane zwraca się po 10 latach. A po 10 latach są do wymiany.
Sprzęt do wymiany.
No to także, że...
Dziękuję. No, proszę, pan radny Matwiej.
Ja jeszcze tak króciutko dwa słowa. Pan wójt ma w zupełności rację, dlatego że oglądałem taki program z Urzędu Marszałkowskiego, wypowiadali się, że mogą wszyscy składać, a oni się skupiają w tym roku na Błażowej. Także nie ma o czym mówić, że to można sobie składać i czytać pisy, a i tak z tego nic nie będzie. Myśmy mieli prawie 170 projektów tych dokumentacji, po 300 zł żeśmy zapłacili, zostały nam tylko książki. Także panie sołtysie, to jest wszystko bajki są.
Dziękuję panu radnemu. Pan sekretarz Jerzy Gruszecki.
Znaczy, no ja to dałem państwu sołtysom, dałem ogłoszenie kurendy właśnie z Fundacji Darozy. Ale tam każdy indywidualnie sobie może składać wnioski o ten, do Wojewódzkiego Funduszu. Przecież pan to ma, czego pan nie składa? Dałem panu taki coś.
Ja dopiero dostałem, kiedy wysłałem.
No to proszę składać i w ten czas pan zobaczy, co to znaczy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. <laughs> Zamykam 11. sesję Rady Gminy Krasiczyn. Proszę Państwa.